Krzysztof, szalony, szalony reporter solo dzisiaj funkcjonuje niestety przy tak fatalnym meczu jako rejestrator wydarzeń. Co się stało?
Nogę mi wygięło w kolanie, niestety, prawdopodobnie więzadło poboczne naciągnięte i boli.
I boli.
A pytasz się o meczu, czy...
Czy stało się to z udziałem przeciwnika, czy sam sobie tą kontuzję zrobiłeś?
Sam sobie zrobiłem. Chciałem zablokować piłkę, piłkę zablokowałem, ale noga puściła niestety.
Aha. Rozumiem, że już miałeś dość występu w tym beznadziejnym spotkaniu.
To też swoją drogą.
Powiedz nam, każdego pytam i nikt nie potrafi na razie udzielić odpowiedzi. Co się dzisiaj stało?
No, gramy z drużyną lepszą od nas, my odpuściliśmy od początku spotkania, no i niestety wynik jest jaki jest. I taki już chyba zostanie do końca, bo nic nie widać poprawy.
Czyli rozumiem, że powtarzasz słowa wcześniejszych moich rozmówców, że zabrakło przede wszystkim zaangażowania.
A nie zawsze zaangażowaniem da się wygrać mecz, ale dużo pomaga.
Co się stało, bo dlaczego zadaję to pytanie cały czas? Tydzień temu mecz w Raciborowicach był zdecydowanie innym, lepszym widowiskiem, a dzisiaj w ogóle nie próbowaliśmy grać w piłkę.
Jedynie mogę zrzucić winę na pogodę. <laughs>
Zawsze coś.